Jednym z bardziej szokujących i niedawnych przykładów zmarnowanego talentu jest oczywiście Quincy Promes. Były skrzydłowy Ajaxu ma wystawiony nakaz aresztowania po tym, jak przemycił ponad tonę kokainy. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku Quincy Promes został oskarżony o udział w przemycie narkotyków. Holenderska prokuratura twierdziła, że piłkarz miał być zamieszany w przemyt ponad tony kokainy. Wartość narkotyków, które rzekomo pomógł przemycić, szacowano na około sześćdziesiąt pięć milionów funtów. Dowody, które miały obciążać Promesa, zostały zdobyte dzięki analizie zaszyfrowanych wiadomości z jego telefonu, co ujawniło jego współpracę z osobami zaangażowanymi w przestępczość zorganizowaną. Jednak to nie wszystko, bo oprócz tego w telefonie znaleziono informacje potwierdzające o jego rzekomym ataku nożem na kuzyna z dwa tysiące dwudziestego roku, kiedy to po kłótni z powodu kradzieży naszyjnika miał dźgnąć kuzyna w nogę, powodując poważne obrażenia. Na szczęście ofiara przeżyła, jednak wiadomości pokazały, że Promes miał znacznie gorsze intencje. Jedna z wiadomości brzmiała: wcale nie celowałem w jego nogę, chciałem trafić go w szyję, następnym razem dostanie kulkę, co sugerowało jego chęć dokonania morderstwa. Ostatecznie otrzymał osiemnaście miesięcy więzienia i musiał zapłacić siedem tysięcy euro odszkodowania ofierze. Oprócz tego dodatkowo w lutym dwa tysiące dwudziestego czwartego roku sąd w Amsterdamie uznał Promesa winnym udziału w przemycie narkotyków. Choć proces trwał przez wiele miesięcy, to piłkarz nie pojawił się na rozprawach, gdyż w tamtym czasie przebywał w Rosji, gdzie grał dla Spartaka Moskwa. Holenderskie media donosiły, że zawodnik prowadził tam życie w luksusie, unikając wymiaru sprawiedliwości, ponieważ między Holandią a Rosją nie istnieje umowa ekstradycyjna, co oznacza, że Holandia nie mogła zmusić Rosji do wydania Promesa. Na całe szczęście Promesowi ostatecznie nie udało się uciec przed holenderskimi władzami po wyjeździe do Dubaju ze Spartakiem Moskwa. Holandia ma bowiem traktat ekstradycyjny ze Zjednoczonymi Emiratami Arabskimi, co teoretycznie umożliwia sprowadzenie piłkarza z powrotem do kraju. Podczas pobytu w Dubaju Promes został nawet zatrzymany, ale w związku z innym lokalnym przestępstwem, co tylko dodało dodatkowego chaosu do jego sytuacji. Mimo że nie podjęto jeszcze ostatecznej decyzji, Holendrzy robią wszystko, co mogą, aby sprowadzić go z powrotem do kraju, gdzie czeka go wyrok w wysokości od sześciu do dziewięciu lat więzienia.